List od rektora UKSW odczyta ksiądz Marek Stokłosa, prorektor tejże uczelni.
Rodzinom, przyjaciele, uczestnicy pogrzebu. Z żalem przyjąłem wiadomość o śmierci świętej pamięci Huberta Kaczmarskiego, wieloletniego i zasłużonego pracownika Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Społeczność akademicka zapamięta go jako człowieka wielkiego serca i niezwykłej wrażliwości, zasłużonego dla społeczności akademickich przez swoją działalność naukową, ale także i administracyjną, który angażował się w sprawy uniwersytetu i czynnie wspierał jego rozwój, godnie reprezentując naszą uczelnię w sferach życia publicznego. W imieniu Senatu Społeczności Akademickiej Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie oraz własnym pragnę złożyć najbliższej rodzinie, a także tym wszystkim, którzy byli związani ze świętej pamięci Hubertem Kaczmarskim, wyrazy głębokiego współczucia. Nie mogąc osobiście przybyć na uroczystości pogrzebowe, zapewniam o zjednoczeniu w żałobie ze wszystkimi, których ta śmierć poruszyła, umacniając ich słowami świętego Pawła. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus istotnie umarł i zmartwychwstał, to również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadził wraz z Nim. Z wyrazami szacunku i pamięcią w modlitwie ksiądz profesor doktor habilitowany Ryszard Czekalski, rektor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie.
List od dziekana Wydziału Teologicznego UKSW oraz list od dyrektora Instytutu Filologii Klasycznej Uniwersytetu Warszawskiego odczyta ksiądz Tomasz Wielebski, dyrektor Instytutu Nauk Teologicznych.
Społeczność Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego ze smutkiem przyjęła wiadomość o śmierci pana magistra Huberta Kaczmarskiego, filologa klasycznego, emerytowanego starszego wykładowcy na Wydziale Teologicznym ATK i UKSW.
Aktywność zmarłego nie ograniczała się jedynie do działalności na polu dydaktyki. Chętnie wspomagał prace organizacyjne naszej uczelni, służąc swoją rozległą wiedzą w zakresie kultury klasycznej oraz wiedzą o protokole dyplomatycznym. Dzisiaj, w dniu pogrzebu świętej pamięci pana Huberta, Kościół czyta natchnione słowa świętego Jana. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Prośmy dobrego Boga, aby przebaczył winy zmarłemu, by wspomniał na czyny szlachetności i wierności. Módlmy się, aby ta ofiara Chrystusa wyjednała mu niebo, niech prowadzi go tam miłość Boża. Podpisał dziekan Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, ksiądz profesor doktor habilitowany Piotr Tomasik. I tak jak słyszeliśmy, jeszcze mam do odczytania list od dyrektora Instytutu Filologii Klasycznej Uniwersytetu Warszawskiego, pana profesora doktora habilitowanego Jarosława Jakielaszka. Z głębokim żalem dowiedziałem się o śmierci pana Huberta Kaczmarskiego, wieloletniego pracownika UKSW, a wcześniej ATK, filologa klasycznego, przez wiele lat wykładowcy łaciny. W imieniu osób związanych z Instytutem Filologii Klasycznej Uniwersytetu Warszawskiego, pracowników, a także pracowników emerytowanych i tych z dawniejszych lat, którzy utrzymywali kontakty z panem Hubertem, oraz doktorantów i studentów, składam szczere kondolencje. Pan Hubert Kaczmarski był absolwentem filologii klasycznej na Uniwersytecie Warszawskim. Ukończył ją w roku 1974, broniąc przygotowanej pod kierunkiem profesora Oktawiusza Jurewicza pracy Język i styl dziejów apostolskich. Koleżanką pana Huberta z roku była m.in. pani profesor Małgorzata Borowska, która bardzo życzliwie go wspomina, podobnie jak szereg innych osób związanych z Instytutem Filologii Klasycznej Uniwersytetu Warszawskiego. Pan Hubert przez wiele lat utrzymywał kontakty z naszym instytutem, między innymi aktywnie biorąc udział w pracach Warszawskiego Koła Polskiego Towarzystwa Filologicznego.
Odejście pana Huberta Kaczmarskiego jest dużą stratą dla warszawskiego środowiska filologów klasycznych.